Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor, tym razem strefa sprzedaży i marketingowe techniki dla handlowców. Przypomnę, że aplikacja Ask Mentor pomaga w codziennym rozwoju handlowców, menedżerów, H R-owców i w ogóle generalnie w rozwoju firmy poprzez bazę wiedzy, poprzez rozwój umiejętności, przez szkolenia i kursy wewnątrz aplikacji w formie grywalizacji oraz przez bezpośredni czat w aplikacji z innymi użytkownikami oraz mentorem. A teraz już przechodzę do tematu marketingowych narzędzi dla handlowca. Pierwsza rzecz, o której musimy powiedzieć, to współcześnie marketing i sprzedaż to para idealna. Można powiedzieć, że marketing i sprzedaż coraz lepiej ze sobą współpracują. Oczywiście w wielu firmach nie wygląda to dobrze, ale, ale też trzeba zwrócić na to uwagę, że marketingowców często w firmach też nie ma, więc marketing tak naprawdę bardzo często robią po prostu handlowcy. I dobrze jest, kiedy w prospectingu potrafią oni zrobić to dobrze i wykorzystują techniki znane z marketingu, ale nie znane właśnie w procesie sprzedaży, w procesie prospectingu, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby pozyskiwać klientów bardzo często w sposób, e, tradycyjny, takim jak na przykład telemarketing, taki jak, mm, przebijanie się właśnie przez sekretarki, ale tutaj trzeba pamiętać, że to jest dro-, droga trudna, długotrwała i można ją sobie ułatwić właśnie poprzez korzystanie z narzędzi marketingu. Tu muszę dać zastrzeżenie, że nie są to łatwe metody, nie są to metody, które są dla każdego i tak naprawdę w-, trzeba to potraktować to, co ja wam tutaj pokazuję, jako pewnego rodzaju, rodzaju menu, z którego możecie korzystać, wybrać sobie to, co dla was jest jako handlowców najbliższe, najważniejsze i ważne jest to, żeby nie próbować korzystać ze wszystkiego naraz, tylko wybrać sobie metodę, i która jest wam bliska i próbować ją wdrożyć, e, jak najlepiej, jak możecie w praktykę i często robić to równolegle z tą metodą, którą na co dzień już korzystacie, żeby świadomie ją wesprzeć albo po prostu, żeby ułatwić sobie pro-, per-, w perspektywie czasu sprzedaż i prospecting. Wszystkie te metody, o których tutaj będę opowiadał, znajdziecie szeroko opisane w aplikacji. Znajdziecie tam checklisty do tego, żeby dobrze zorganizować sobie poszczególne kanały sprzedaży. Znajdziecie tam scenariusze różnego rodzaju działań, e, w kontekście na przykład promowania webinarów, w kontekście, e, cold mailingu, czyli o wszystkim tym, o czym będę mówił w tym nagraniu. No ale już do rzeczy. Chcę powiedzieć o tym, że marketing i sprzedaż to, to jest przyszłość. E, przyszłość prospectingu. Dlaczego? Dlatego, że, ym, mamy tyle fajnych narzędzi, z których możemy korzystać, ale jako handlowcy możemy ich po prostu nie znać, więc musimy się z nimi zapoznać, żeby, y, być bardziej efektywnym teraz i w przyszłości. Przede wszystkim dlatego, że jeżeli tego nie zrobimy, to konkurencja nam odjedzie, bo ci, którzy robią dobry marketing i łączą to ze sprzedażą, po prostu są bardziej efektywni i, i łatwiej pozyskują klientów, mają po prostu więcej.
Więc pierwsza rzecz, o której trzeba powiedzieć, to żeby łączyć techniki outbound i outbound marketingu. Co to jest outbound i inbound marketing? Outbound to jest marketing wychodzący, na przykład telemarketing jest tego rodzaju formułą. Czyli nawet nie wiecie może, że robicie marketing, jeżeli robicie standardowo telemarketing. Tylko że problem polega na tym, że ten cold calling jest często właśnie no, robiony na zimno. Natomiast inbound marketing, no to jest metoda, która polega na tym, że to klient z nami się kontaktuje poprzez content, który rozpowszechniamy w sieci. Outbound marketing to jest często płatna reklama, to są jakieś reklamy, reklamy takie stricte w telewizji czy, czy na billboardach. Inbound marketing to jest właśnie content marketing, czyli tworzenie treści do internetu, czy na YouTube'a, czy na stronę internetową w formie bloga. I właśnie dzięki tym wartościowym treściom, dzięki rozpowszechnianiu ich, przyciągamy do siebie klientów i po prostu robimy ten prospecting inaczej. To znaczy nie wychodzimy do klienta, tylko klient do nas przychodzi. No i o to właśnie chodzi, żeby umieć wykorzystać ten potencjał w swojej firmie, w swojej sprzedaży. I tutaj, żeby dobrze robić ten prospecting, musimy myśleć w kategorii lejka marketingowego właśnie. Zazwyczaj w handlu myślimy właśnie o lejku sprzedaży, kiedy klienci do nas wpadają, przechodzą poszczególne procesy, ale musimy patrzeć z perspektywy lejka marketingowego, czyli, czyli ogrzewać klientów, którzy są potencjalnie zainteresowani naszym produktem. Na przykład, jeżeli działamy w social mediach, poprzez na przykład LinkedIn, no to budujemy tak naprawdę górę lejka marketingowego. Jeżeli tworzymy jakiś webinar, no to już tworzymy wtedy środek lejka marketingowego, albo w momencie, w którym robimy już prezentację stricte produktową, na przykład też przez, te, przez webinar, albo na przykład w kontekście YouTube'a, w kontekście prezentacji konkretnego nagrania i ktoś to ogląda, to znaczy, że już jest na samej dole lejka marketingowego i może być gotowy do tego, żeby kupować. Podobnie jest z newsletterem. Jeżeli puszczamy tam treści ogólne, no to można powiedzieć, że budujemy zainteresowanie. Jeżeli już ktoś z newslettera zapisze się na webinar, to znaczy, że już jest bardziej gotowy, a jeżeli ktoś już zapyta, jeżeli ktoś już klika w konkretne treści, które są ofertą, no to znaczy, że już jest naprawdę na dole lejka marketingowego i możemy, przy, możemy spodziewać się, że ta sprzedaż nastąpi, no ale po prostu, albo klient po prostu nam z tego lejka wypadnie, bo uzna, że to nie jest dla niego. Metodą, którą warto wykorzystywać, jest wbrew pozorom cold marketing. Zazwyczaj jesteśmy negatywnie do tego, do tego nastawieni, ale jak każda metoda dobrze zrozumiana, dobrze wykorzystywana, dobrze przepracowana, no i optymalizowana, może przynieść nam efekt w postaci pozyskiwania klientów. Pamiętajmy, że tutaj jest o tyle łatwiej, że wysyłamy tysiące często maili do potencjalnych użytkowników, potencjalnych klientów, no i z tego może nam spaść do lejka sprzedażowego kilka dosłownie procent albo ułamek procenta, ale im więcej tego wyślemy, tym lepiej, tym, tym większa szansa. Oczywiście trzeba uważać, żeby tutaj nie być potraktowany jako spamer. Im lepiej to zrobimy, tym większa skuteczność. Wiem, że firmy tak działają i jest to, jest to ok, więc możemy, tylko ważne jest tutaj, żeby znowu dobrze rozumieć swojego klienta i przygotować taki komunikat, który będzie dla niego interesujący, wartościowy, który przyciągnie go na naszą stronę, do naszej firmy, do naszej marki, czy po prostu skłoni do kontaktu z firmą. Idąc dalej, warto wykorzystać email marketing do podtrzymania relacji klienta, czyli nie tylko cold mailing w sensie takim, że pozyskujemy tego klienta, ale na późniejszym etapie, kiedy mamy już klientów, kiedy są potencjalnie zainteresowani albo już kupili, to możemy wykorzystać taki e-mailing do tego, żeby informować klienta o tym, co nowego mamy w ofercie, jakie nowe rozwiązania, narzędzia posiadamy. Na przykład jeżeli jesteśmy firmą, która dostarcza oświetlenie na eventy, to możemy poinformować klienta, co mamy nowego, jakie nowe możliwości pojawiły się w naszej ofercie, żeby jeszcze lepiej te eventy, które klient organizuje, lepiej zorganizować. Więc email marketing możemy wykorzystać też jeden do wielu, wykorzystując po prostu narzędzia email marketingu, które umożliwiają personalizowanie treści, ale też będziemy widzieć, czy klienci klikają, czy linki, czy klikają linki, które im wysłaliśmy. To jest bardzo dobre narzędzie, które, które może nam pomóc w realizacji naszego prospectingu albo też podtrzymywania właśnie relacji z klientem. Generalnie warto budować markę osobistą w social sellingu, którą budujemy właśnie poprzez media społecznościowe, takie jak LinkedIn, Facebook czy właśnie YouTube, w ramach której po prostu przyciągamy do siebie klientów, którzy docierają do nas, ponieważ widzą nasze treści i są one atrakcyjne dla nich. Pomagają im rozwiązać jakiś problem. Na przykład jeżeli sprzedajemy usługi S E O, no to możemy w tych mediach społecznościowych publikować informacje na temat S E O i publikować jakieś ciekawostki po to, żeby budować swój autorytet w tym, w tym kontekście. Można też zamieszczać ogólne informacje na temat tego, czym ja się zajmuję, kim jestem, żeby budować swoją markę osobistą trochę niezależnie od produktu, który sprzedaję. Bo jednego dnia mogę sprzedawać traktory, a drugiego dnia mogę sprzedawać kosiarki. I jeżeli nie, tak, jeżeli przeskoczę z jednego produktu na drugi, no to może to być dziwne. Natomiast jeżeli będę tre-, też publikował treści około sprzedażowe, no to ja zbuduję swoją markę osobistą jako, jako Maciej, a nie tylko jako reprezentant firmy, która sprzedaje traktory. Więc tutaj można wykorzystać social selling długofalowo, nie tylko z perspektywy marki, którą akurat reprezentuję, ale z perspektywy marki osobistej i niezależnie co będę sprzedawał, będę przyciągał do siebie klientów i ci klienci będą ze mną dalej szli. Warto też korzystać z content marketingu, czyli z takiego narzędzia, w ramach którego tworzymy treści, na przykład posty, tak jak mówiłem wcześniej w social sellingu, albo materiały na bloga, artykuły, wpisy, ciekawostki, wszystko to, co pozwoli przyciągnąć klientów. Teraz z perspektywy handlowca jest to tyle ważna, ważna umiejętność, że wy macie świetny kontakt z klientem Rozumiecie tego klienta, jego potrzeby, wyzwania i przez to, że, że wiecie, czego klient poszukuje, możecie przerobić te treści na content marketing. Oczywiście, jeżeli marketer, jeżeli nie macie marketingów, który powinien się tym zajmować, no to możecie sami to robić, korzystając z takich narzędzi jak Chat G P T, czyli który możecie wrzucić konspekt pe-, pewnych, e, informacji, które są dla Was istotne, które są dla Was ważne i poprosić go, żeby Wam zamienił te treści na historię albo na właśnie artykuł blogowy, wpis na, e, na stronę internetową, czy nawet na posta. E, nie musicie mieć umiejętności pisania, żeby ten content marketing robić. Po prostu wykorzystujcie narzędzia, które są dostępne w internecie. Content marketing to jest właśnie ta góra lejka sprzedażowego, w zależności od tego, co, w co klient klika, co czyta, możemy tego klienta przyciągnąć do siebie, no i po prostu wyśle do nas zapytanie. Warto mieć świadomość tych narzędzi, tego narzędzia, bo ono naprawdę działa i teraz mówiąc o swojej firmie, no to powiem, że działa na dwieście procent, ponieważ od lat dzięki content marketingowi, dzięki treściom pozyskujemy klientów i jest to dla nas najlepsze źródło pozyskiwania właśnie leadów i, i zapytań ofertowych. Innym narzędziem, które umożliwia nam je, sprzedaż jeden do wielu, to moc webinarów, to są webinary. Pewnie wielokrotnie uczestniczyłeś, czy uczestniczyłaś w webinarze na jakiś temat, no i właśnie webinary mogą w zależności od tego, w jakim momencie podejmowania decyzji jest nasz klient, mogą takie osoby właśnie przyciągać. Najpierw mogą być to webinary ogólne, które kierujemy do szerokiego grona odbiorców, później ko-, później konkretyzujemy treść webinaru i staramy się dotrzeć do tych osób, które rzeczywiście no, wejdą w niszę i, i będą zainteresowane produktem, który oferujemy, no a później dopiero możemy robić webinary stricte sprzedażowe, które będą skierowane tylko właśnie do tych osób, które już są zainteresowane naszą ofertą, naszym produktem. Więc fajnie jest wykorzystać moc webinarów, fajnie się, fajnie jest tego, dobrze jest uczyć się tego, tej umiejętności, ponieważ dzięki temu będziemy budować swoją bazę prospectingu, właśnie dzieląc się swoją ekspercką wiedzą, no ale po prostu przyciągając do siebie klientów. No i tu się wiąże to z e-mail marketingiem, ponieważ dzięki temu, że osoby zapisują nam się na webinar, możemy później do nich wysyłać cykliczne informacje o te, na temat oferty, na temat produktów, czy po prostu informacje eksperckie, które będą budować naszą markę osobistą. Oczywiście jest to działanie długofalowe, długoterminowe, ale warto mieć na uwadze i jeżeli mamy takie umiejętności, no to warto je wykorzystać do tego, żeby te webinary tworzyć, ale pamiętajcie, że jak z każdym narzędziem, tak samo tutaj powtórzę, trzeba się tego narzędzia nauczyć, trzeba też przełamać opór przed jego wykorzystywaniem, bo nie każdy ma tą umiejętność ekspozycji, no i musi się też obeznać z narzędziami. Od razu Rzymu nie zbudowano, więc pierwsze kilka webinarów na pewno będzie spalonych, no i tutaj po prostu trening czyni, czyni mistrza. Kolejne narzędzia marketingowe, które warto wykorzystać, to takie mikrobadania w formule Ask Campaign, czyli w formie ankiet, w formie rozmów telefonicznych z potencjalnymi klientami badam, na ile Potencjalni odbiorcy mogą być zainteresowani naszym produktem. I, i przy okazji badam też, jaki mają ból, jakie mają problemy, po to, żeby zaoferować im odpowiednią wartość, czy przygotować odpowiednie komunikaty marketingowe, sprzedażowe do tego, żeby do tych klientów dotrzeć. Więc Ask Campaign to jest taka, taki, taki, taka kampania, która niczego nie sprzedaje, tylko raczej pomaga nam zbadać rynek i dopasować produkt, ofertę, treści marketingowe, reklamy, właśnie te wpisy na bloga, tematy webinarów do tego, co klienta boli, żeby rzeczywiście osiągnąć finalny efekt i lepiej dopasować się do klienta. Kolejnym narzędziem marketingowym to są umiejętności związane z występowaniem na konferencjach, ale też organizacją tych konferencji. I tu znowu podam swój przykład, dlatego że ja od czasu do czasu występuję na konferencjach, w ramach których buduję swoją markę eksperta, buduję markę osobistą. To są konferencje i online, i konferencje stacjonarne jako gość, ale też zdarza się, że organizuję konferencje dla swoich klientów, w ramach których prezentuję jakieś treści interesujące dla nich, ale jednocześnie klienci otrzymują ofertę i możemy sobie porozmawiać, mogą się z nami poznać, zapoznać i dzięki temu no, klienci do nas przychodzą albo zostają z nami, bo utrzymujemy z nimi kontakt, bo oczywiście te konferencje mają z jednej strony cel taki, żeby poznać nowych klientów, przyciągnąć nowych klientów, ale też żeby zaopiekować się tymi klientami, którzy już są w naszej, w naszej bazie, czy są już po prostu naszymi klientami. Warto o tym pamiętać. Takie konferencje wbrew pozorom nie wymagają wielkich nakładów. Jeżeli dobrze to przemyślicie, dobrze skonfigurujecie budżet, dobrze poszukacie, naprawdę można za kilka tysięcy zrobić fajną konferencję. W aplikacji znajdziecie oczywiście całą checklistę tego, co należy uwzględnić przy przygotowaniu takiej konferencji. No i oczywiście kanał YouTube, no właśnie tu się widzimy. To nie jest łatwe narzędzie, ale też nie jest takie trudne, jak nam się wydaje. Tutaj mamy na, na zdjęciu Macieja ze Speckabli, to jest handlowiec, który w ramach współpracy z właśnie w pracy w firmie Speckable świetnie prowadzi kanał na YouTube, oczywiście we wsparciu firmy. Ale to jest oczywiście nagranie prof-, profesjonalne i tu mają całe studio i przepracowany proces, ale jeżeli nie masz tego takiego zaplecza, czy w firmie nie macie takiego zaplecza, takiego budżetu, możecie to robić w formie bardziej budżetowej, niekoniecznie aż takiej bardzo mocno profesjonalnej, bo też nie chodzi o to, żeby budować jakiś wielki kanał na YouTubie, ale chodzi o to, żeby przynajmniej zainteresowane osoby odsyłać do tego kanału, żeby mogli Ciebie poznać, żeby mogli zobaczyć Twój produkt, Twoje rozwiązanie. Bardzo często w branży rolniczej stosuje się to rozwiązanie, na przykład sprzedawca, doradca na polu pokazuje plon albo efekt właśnie zastosowania jakiegoś nawozu czy, czy na, nasion, które zostały na tym polu posiane. Więc to jest bardzo fajne narzędzie, które z jednej strony Jakby może przyciągnąć nam klientów w YouTubie, a z drugiej strony my możemy dystrybuować to do naszych klientów i pokazywać swój profesjonalizm, swoją wiedzę, swoje umiejętności, ale możemy też wykorzystać ten materiał do tego, żeby szkolić nowych handlowców, tworzyć onboarding. Więc tu możemy wszystko połączyć jedno z drugim i dzięki temu upiec wiele pieczeni na jednym ogniu. Oczywiście teraz jest coraz trudniej zaistnieć, coraz tru-, bo coraz więcej osób, coraz więcej firm tworzy treści na YouTube, ale pamiętajcie, że też nie zawsze chodzi o te zasięgi, o te setki tysięcy wyświetleń, ale chodzi o to, żeby wykorzystywać te narzędzia na stronie internetowej, żeby one budowały wasz wizerunek w internecie, żeby pokazywać waszą osobistą twarz, żeby budować fajną relację z klientem, właśnie podsyłać w e-mailingu te treści, które tworzycie. To jest dobry sposób na budowanie długofalowych relacji z klientem. Dzięki za wysłuchanie tego mikrowebinaru. W aplikacji Ask Mentor znajdziecie wszystkie treści, które, o których tutaj mówiłem, rozbudowane od właśnie checklisty, wskazówki, linki do zewnętrznych działań, będziecie mogli zapytać o konkretne metody. Zapraszam do tego, żeby korzy-, żeby zapisać się na bezpłatny trial, zobaczyć, jak aplikacja funkcjonuje. Mam nadzieję, że dołączysz do naszej społeczności. Dzięki za wysłuchanie. Maciej Sasin, subskrybuj ten kanał. Naprawdę warto.